Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Budzimy się, budzimy. Skoro świt dwunasta. Zapraszam. I łapki szeroko w jedną i w drugą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I przed sobą łapki, kolano wysoko, hop, i góra, i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I łapa do boku, jednego boku, patrz za ręką, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźnij, rozluźnij nogi, rozluźnij, rozluźnij. Stopa na zewnątrz, na zewnątrz. Cztery w jedną, cztery w drugą i do środka. Hop, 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 hop. Jak tam poranna kawa była, czy nie zdążyłam? Była, ok. I nadgarstki. Cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy, rozluźniamy. I łapka do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I przód. Wdech, wydech. Na jedną, na drugą i w dole. Wdech, wydech, wdech. Na jedną, na drugą i w dole. Mocno wdech, wydech. Przełóż wdech, na jedną, na drugą. Rozluźniamy, rozluźniamy. Ustawię sobie tylko zegar, żeby mi tykał i już jestem. Rozluźnij, rozluźnij. Łapy do boku, nadgarstki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Odkręć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i łapki napnij, napnij. Po tych ćwiczeniach mogą boleć nadgarstki. Jak ich, jak je nie używamy tak na co dzień w, takiej, w takich pozycjach, to trochę będą bolały. Rozluźniamy i bark do tyłu. Luźno, luźno bark. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i druga łapka w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i łapy znowu mocno szeroko, mocno szeroko. Otwórz, głowa idzie za dolną ręką, super. I dwa, głowa leniwie opada i z powrotem na drugą stronę. Cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy łokcie i pięta przód, a łokcie góra, dół, góra, dół, łapy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Opadły łapki. Nogi idą, łapy swoje. I raz, szeroki zamach. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, trzy, dwa i jeden. Rozluźnij. I bioderko, jedno biodro. Hop, półokrąg, półokrąg. Cztery, trzy, dwa i drugie, drugie bioderko. Super. Sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy łapy przed sobą, kolano. Znowu kolana masują jelita, wzmacniają mięśnie brzucha i do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć i klatka. Wypchnij klatkę. Wypchnij. Cztery, trzy, dwa. Zostań, zejdź nisko. Mamy i ściągnij dół brzucha pod siebie. Odciążamy lędźwiowy. Mocno spinaj dół pośladka. Pięć, sześć, siedem, osiem. Wyrównaj łapki, przygotuj. Kolano hop, góra, hop, góra. Świetnie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy, rozluźniamy. Nogi szeroko, kolana. Hop, hop, hop. Bujamy się, bujamy. Przenosimy ciężar na jedną, na drugą. Trzy, sześć, siedem, osiem. I łapka do boku. Hop, wróć. Hop, wróć. Cztery, trzy, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zatrzymaj łapę. Hop, górą przenieś, przenieś nogę, łapa, przenieś górą, hop, łapa, przenieś górą, wschód, zachód z kolanami połączony i hop. Pięć, jeszcze. Zobacz, co się dzieje z nogami. Siedem, osiem. Rozluźniamy. Luźno, luźno. I same łapki. Prosto i hop, góra, dół, góra, dół.
Pięć, sześć, fruniemy. Siedem, osiem, ściągnij. Łopatki i kółka. Każdy mięsień czujesz na plecach. Do przodu. Raz, dwa, trzy. Uwaga na jedną, na drugą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wracamy. Barki góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Klata, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Pięć, sześć, siedem, osiem. Uwaga, głowa za ręką, głowa za ręką. Trzy, cztery, sześć, siedem, osiem. Łapki za potylicę, skręć, wyprowadź łapę do tyłu, wróć. Skręć, uwaga, ściana, wyprowadź łapę do tyłu, skręć, łapa do tyłu, oczy za ręką, skręć, łapa, oczy, skręć, łapa, oczy, skręć, łapa, oczy, skręć, łapa, oczy. Super, jeszcze trzy, jeszcze dwa. I ostatni skręcik, zostajesz. Luźniutko wdech i wydech. Wyrzucamy toksyny. Wdech, wydech. Pij wodę, oddychaj, wróć. Rozluźniamy. Rozluźnij, rozluźnij. Ósemki biodrami. Hop, hop, hop. Trzymaj tymi mięśniami. Sześć, siedem, osiem, siedem. Odkręć w drugą stronę. Biodro, biodro, biodro. Rozluźnij, rozluźnij. Uwaga, noga, łapy, noga, łapy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Uwaga, kij będzie potrzebny. O, kij będzie potrzebny, ale nie przygotowałam. Tu jest. Zapraszam po kij. Mam. O, udało się. Jeszcze proszę. Już jestem. Z kijem, z kijem. Płyniemy kajakiem i hop, łopatka, hop, łopatka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem, osiem. Skręcaj, skręcaj, skręcaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Na klatę. Na jedną i głowa, i głowa. Za kijem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Górą przerzuć. Głowa za kijem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kto może? Na plecy nie mogę, trzymam z tyłu. Jestem na plecach, ja jeszcze mogę. Pociągnij, wytrzymaj, wróć, skręć. Pociągnij, wytrzymaj, wróć. Rozluźniamy. Zostań na jednej nodze, trzymamy się i kółko na zewnątrz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zmiana i hop na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Rozluźniamy. Do boku. Łapa jest od dołu. Uwaga, sam piersiowy będzie pracował. Za kijem, za kijem. Trzy. Bioderka staraj się trzymać w miejscu, a sam piersiowy powoli uelastyczniamy takim właśnie ruchem do boku. W jedną stronę, w drugą stronę. Pięć, sześć, siedem, osiem. Zostań, zablokuj łopatki. Duże koło. Trzymaj plecy, trzymaj plecy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i wróć. I hop. I raz, i dwa, sześć, siedem, osiem. Bark jeden, bark drugi, cztery, trzy, dwa, jeden. Za pośladki, łapa, łapa, barki przód, barki tył, barki przód, barki tył. Cztery, trzy, dwa i wróć, broda w dole. Luźno turlamy głowę na jedną, na drugą, sześć, siedem, osiem. Trzymaj barki i noga do boku, do boku, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmień, druga noga do boku. Raz, dwa, sześć, siedem, osiem. Rozluźnij nogi. Klatka przód, klatka tył, przód, tył, przód, tył. I dziękuję Ci za dzisiejsze obudzenie. Mam nadzieję, że będzie miły dzień. Do zobaczenia.